Marek Krzciuk, witam serdecznie. Będzie senator Krzysztof Kwiatkowski. Witam, panie senatorze.
Witam pana redaktora, witam wszystkich telewidzów telewizji TOYA i dzisiaj to państwo będą głównymi bohaterami, bo w tle ważna ustawa w kontekście tego sygnału, który dostarcza wam TOYA i tego, jak możecie oglądać dzisiejszy wywiad.
To ja w takim razie się wyłączam. Pan senator, jak widać, przejął prowadzenie programu. Drodzy państwo, chodzi o wasze pieniądze, chodzi o tak zwaną tantiemę od reemisji programów. W szczegóły na razie nie wchodzimy. Ważne jest to, że w nowej ustawie o prawach autorskich taki pomysł jest. Dopisano go na zamkniętym spotkaniu, na którym byli lobbyści, a nie było przedstawicieli operatorów, żeby za reemisję programu także płacić prawa autorskie, także płacić tantiemy. Czyli jeżeli jakaś kablówka emituje jakikolwiek film gdziekolwiek, to też musiałaby za to dodatkowo jeszcze podwójnie płacić. I teraz dziś jest apel Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej do senatorów o zmianę tej ustawy, o wyrzucenie tego jednego punktu, bo operatorzy godzą się na wszystko, tak? Na bardzo wiele rzeczy się godzą, bo w wielu miejscach już płacą za to, co robią. Tych opłat jest naprawdę bardzo dużo, bo przecież też stowarzyszenia aktorskie też dostają pieniądze. A to jest kolejne obciążenie, które tak naprawdę trafi do państwa kieszeni, trafi do kieszeni naszych abonentów.
Panie redaktorze, to co w tej sprawie jest szczególnie bulwersujące, no bo nie będę tutaj opowiadał komplementów na temat telewizji, TOYA innych operatorów w kraju, bo państwo sami się bronicie swoją pracą. My mówimy operatorzy przesyłający ten sygnał. Nie, wy robicie dużo więcej. Jesteśmy w studiu telewizji TOYA, dzięki wam oglądamy informację lokalną, sport, kulturę. To wszystko robicie jako operator. Wykorzystujecie inne materiały i już płacicie z tego tytułu. Ale okoliczności, w której narzucono dodatkowe opłaty, przyznaję, że mnie jako wielokadencyjnego parlamentarzystę no niepokoją i jednak bulwersują.
Znaczy, dopisano jeden punkt.
Na zamkniętym posiedzeniu komisji, na której wyproszono waszego przedstawiciela z Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej, który reprezentuje operatorów z całego kraju, takich jak Telewizja TOYA, ale okazuje się, że nie wszystkich, bo na sali został przedstawiciel jednej z organizacji zbiorowego zarządzania prawami autorskimi.
Tak.
Albo posiedzenie jest otwarte i wszyscy w nim uczestniczą. Mówię to jako ten, który wielokrotnie kierował pracami poszczególnych komisji, zresztą dalej kieruje pracami Komisji Ustawodawczej. Albo mówimy, że jest formuła robocza, okej, w jakiejś części jest zamknięta, ale wtedy jest zamknięta dla wszystkich. I poprawka, która została w takim trybie wrzucona, no jednak trudno ją inaczej klasyfikować.
Znaczy, przekonali posłów, tak to nazwijmy, eufemistycznie.
Tak jest, ale przekonali, bo wy nie mieliście szansy nawet przedstawić swoich racji. Każda dodatkowa...
Znaczy, ja myślę, że czasami też posłowie mogą nie mieć świadomości tego, że pewne opłaty już istnieją.
Wy już płacicie opłaty. To nie jest tak, że jeżeli ktoś się pokazuje u was, to nie trafiają do niego opłaty z tego tytułu. I też prawda jest taka, że przecież jeżeli wchodzą jakiekolwiek opłaty na dowolnego przedsiębiorcę, dzisiaj mówimy o operatorach telewizyjnych, akurat tu w przypadku Łodzi mówimy o telewizji TOYA, to jeżeli...
Ale to dotyczy całego kraju.
Ale to dotyczy całego kraju. I druga rzecz, jeżeli ustawodawca narzuca wam, państwo narzuca wam dodatkowe opłaty, to wy, operator nie ma wyboru. No, wlicza tą dodatkową opłatę do ceny usługi, czyli konkretnie do ceny rachunków, które płacą obywatele.
Znaczy oblicza się też, że to będzie 40 milionów w skali kraju rocznie.
To są ogromne pieniądze. Jak widać, te ogromne emocje powodują rzeczywiście docieranie w różny sposób ze swoimi argumentami. Ja dzisiaj nie wiem oczywiście, jaki będzie finalny kształt tej ustawy, bo
Znaczy Ministerstwo Kultury, które pisało tę ustawę, jest przeciwne temu. To jest też ciekawe.
to jest w ogóle projekt rządowy. Ta poprawka znalazła się, umownie mówiąc, w parlamencie poza trybem troszkę, no bo z wyłączeniem innych stron uczestników postępowania legislacyjnego.
Tak. Podczas komisji.
I oczywiście o tym będziemy mówić w Senacie. Ja nie wiem, jaki będzie ostateczny kształt ustawy. Decyduje 100 senatorów, a w praktyce co najmniej 51, przyjmując ten ostateczny kształt, ale nie mam żadnej wątpliwości, że źle się stało, w jaki sposób procedowano tą poprawkę w Sejmie i wasz głos musi wybrzmieć w Senacie na tym posiedzeniu, bo ci, którzy nas oglądają i słuchają, mają prawo do rzetelnej informacji, mają prawo do tego, żebyście wykonstruowali ten swój program jak najlepiej potraficie, a dodatkowo opłaty to oczywiście zawsze ograniczenie możliwości rozwoju stacji i tej rzetelnej, wiarygodnej informacji, z której TOYA słynie.
Ale my tu nie mówimy tylko o to i to chodzi o całą Polskę i o wiele większych bądź mniejszych organizacji i według PIKE część z tych organizacji może nie dać rady. Tym bardziej, że te opłaty, o których tutaj mówimy, to są opłaty od obrotu. Czyli czy ma się zysk, czy nie ma się, to trzeba to zapłacić.
Ale to jest niesamowite w Polsce, że tak, tu mówimy o dodatkowej opłacie, rzeczywiście operatorzy są różni, mówimy nie o jednostkowym problemie.
Są telewizje, gdzie są 3 bloki podłączone, tak?
Tak, są maleńkie telewizje i zwróćmy uwagę na jedną rzecz. My mówimy o dodatkowej opłacie, która ma być nałożona tutaj na tych krajowych operatorów, bo przecież ci operatorzy to jest polski kapitał, a ja się pytam, gdzie, kiedy, w jaki sposób rozwiążemy problem na przykład platform streamingowych, dużych, potężnych, a ten problem oni nie płacą dzisiaj nic.
No, operatorzy też głośno o tym mówią, że nie ma równości, jeżeli chodzi o opłaty, bo oni w ogóle nie płacą. W ogóle.
Więc jeżeli mówimy o dodatkowych opłatach, to my musimy mówić o tym, żeby była równość stron, żeby wszyscy działali na takich samych zasadach. Inaczej ci polscy operatorzy, którzy często dostarczają właśnie tą informację lokalną i są bezalternatywni.
Bo platformy streamingowe, my możemy sobie wybrać platformę A, B, C czy C, każda ma różną ofertę, ale państwo z informacją, mówię o tych polskich drobnych często operatorach, przygotowaną lokalną, bym powiedział, jeżeli przestaniecie funkcjonować, to dla wielu z tych, którzy nas mogą oglądać na dowolnej platformie w kraju, nie będziecie mieli tej lokalnej informacji o tym, co się dzieje w mieście, w którym mieszkacie, czy w gminie, czy na osiedlu, w którym znajduje się wasz blok. Dlatego to jest tak ważna sprawa.
Nie będzie też retransmisji wielu kanałów telewizyjnych, bo te kanały telewizyjne, które są emitowane na muksach, to możecie spokojnie Państwo odbierać nad anteną jakąś, tak? Ale te inne pozostałe, one już wtedy nie będzie ich.
Na dużych polskich osiedlach to właśnie tacy operatorzy jak umowna TOYA świadczą tą usługę, przesyłają ten sygnał. Także z tego względu, że wasza usługa jest tańsza, nazwijmy rzecz po imieniu, niż wykupywanie dekodera, usługi i dlatego my się upominamy też o interes tych telewidzów, których czasami ze względów finansowych czy innych, także z uwagi na wiek, czasami jakiś kłopot z instalacją tego umownego sygnału poprzez talerz czy poprzez dekoder, z jakichś tam względów wybierają lokalnego operatora i dbając o tego lokalnego operatora, my w praktyce dbamy o interes tych, którzy dzięki wam oglądają filmy, informacje czy rozrywkę.
No i mają sieci teleinformatyczne, bo Polska, drodzy Państwo, jest jednym z niewielu krajów na świecie, gdzie sieci teleinformatyczne zostały zbudowane przez prywatne, lokalne firmy. Bo to, że Państwo mają w tej chwili internet w domu, to nie dlatego, że rząd wam ten internet dał i zbudował takie sieci, tylko zostały zbudowane przez prywatnych przedsiębiorców.
Panie doktorze,
Ale to było możliwe dzięki temu, że w 2000 roku był taki jeden minister, który nie bał się i parł do tego, żeby pewne rzeczy można było robić obok. I w tej chwili operatorzy mówią, dobrze, w takim razie zróbmy to samo także z prądem, bo przecież to się niczym nie różni.
ale to ja podam przykład, bo nie wszyscy to wiedzą. Większość z tych, którzy nas ogląda, to mieszkańcy Łodzi. Ale TOYA położyła światłowód jako polski operator na przykład na terenach wiejskich w gminie Nowosolna.
Dokładnie. Nie zrobiło tego ministerstwo, nie zrobiło tego...
To są ogromne koszty. Przeprowadziliście potężną inwestycję, z której dzisiaj korzystają obywatele.
No i także platformy streamingowe, które nie płacą za korzystanie. Na przykład nam. Też moglibyśmy zrobić tak jak ta organizacja, ale już to zostawimy, proszę Państwa, do poniedziałku. W poniedziałek większa trochę debata na ten temat. Zapraszam o 18:30, gorący temat, tak się będzie nazywała ta debata. 18:30 poniedziałek. Pan senator też tam będzie podobno.
Dziękuję za zaproszenie, ale przede wszystkim dziękuję za pracę, którą wykonujecie i tą usługę, którą dostarczacie dla wielu obywateli w bardzo wielu polskich miastach i na terenach wiejskich. Bez was nie byłoby tej rzetelnej informacji. Dziękuję wszystkim operatorom.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się z Państwem w przyszłym tygodniu.